Nadszedł ten moment, po raz ostatni Barack Obama i Joe Biden jako prezydent i vice prezydent. Nadchodzi.
I, Donald John Trump, do solemnly swear
I, Donald John Trump, do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
So help me God.
So help me God.
Congratulations, Mr. President.
U okulisty na badaniu jestem. I moje źrenice są teraz rozszerzone bardzo. Nie widzę dobrze. To jakiś ten szpiegowski sprzęt na biurku. Zdjęcia źrenic wszystkich pacjentów przesyłają pewnie gdzieś do agencji rządowej, żeby w przyszłości każdego identyfikować po oczach. Czekam i czekam dzisiaj na tego okulistę. Masakra. Już nawet nie wiem ile, ale chyba z 15-20 minut, które jest już dodatkowe czekanie do czekania w poczekalni. Masakra. A ten szpiegowski sprzęt, co pokazywałem wam, wykrywacz kłamstw, to chyba jest do badania słuchu, bo tu widzę, że chyba raz na jakiś czas jakiś człowiek przyjmuje, który bada słuch ludziom. Bo widziałem jakiś certyfikat na ścianie, jakiś mają taki diagram ucha.
Wykorzystują ten sam gabinet do innych celów.
Masakra, wyczekałem się na tego okulistę dzisiaj. 2 godziny mi zajęło, oczywiście razem z wyborem okularów, a najgorsze to jest to, że wkrapiają krople do oczu, te, które wam rozszerzają źrenicę, żeby lekarz mógł dobrze obejrzeć wasze oczy, a później każą wam wybierać okulary, jak nic nie widać. Biorę okulary jedne do ręki. Wydawało mi się, że w ogóle są jakiegoś takiego koloru, jak taki ciemny fiolet, taki granat. Wiecie, jak jest taki kolor pomiędzy ciemnym fioletem a granatem. A chłop mi mówi, nie, one są czarne. Jak kurde tu mogę wybierać w ogóle ten? Okulary. Masakra. Teraz wyglądam jak jakiś niewidomy, bo te okulary po prostu mam teraz bardzo, bardzo wrażliwe oczy na światło. I muszę takie mieć, no bo te okulary niestety mi się nie przyciemniają, jak prowadzę samochód. Dlatego muszę mieć to, bo naprawdę jest tak jasno, żebym nie wytrzymałbym. Przejeżdżam teraz, nie będziecie mnie widzieć. Jak będziecie widzieć po mojej tutaj części taki biały płot. Mam nadzieję, że będziecie trochę widzieć. Za tym białym płotem jest taka posiadłość. Ona już jest od paru lat pusta. I tak naprawdę parę miesięcy temu dowiedziałem się, że tam Bin Ladena rodzina mieszkała. Nie wiem, czy wynajmowali ten dom, czy to było ich na własność. Wiem, że nikt go <laughs> nie chce kupić, od paru lat stoi pusty. I ta osoba, od której się o tym dowiedziałem, mówiła, że nie wie, czy sam Bin Laden tu kiedykolwiek był, ale rodzina jego mieszkała. Bo jak wiecie, po 9/11 tutaj różni członkowie rodziny Bin Ladena mieszkali w Stanach, w różnych częściach kraju i tak naprawdę wszyscy spieprzyli po tym, co się stało w 2001 roku. Co to robisz? Tylko drzazgi zostają z tego kija.
You probably see it.